Witam, dzisiaj mam naprawdę porządny sprzęt z nawigacją, Trimble. Zobaczcie sami. dziewięć trzy dziewięć Vario, dwa trzynasty rok, Fendzior. To jest konkretny traktor. Wersja Profi. Świeżo przyjechał do nas w oryginale traktorek. dwa trzynasty rok. Skrzynia Vario oczywiście. Jeździ zajebiście. Pamiętam czterysta koni to ma, z tego co jeszcze sprawdzę dokładnie. Ale porządny traktor, porządny. Nie ma lipy. Trimble działa. Z anteną. Kompletna nawigacja. Radio też działa. Ale to jest piękny sprzęt. Cyk do tyłu. No tym to się jeździ, wam powiem. Tym to się jeździ. Sterowanie lusterkami. Zgaszę go, żeby nie było słychać. Parking mi tu piszczy. Tu mamy nawigację. Trimble. Jaki to jest model, to nawet nie wiem. Może będzie coś widać. Tu mamy, no ładnie czysto. Zobaczcie, fotel oryginał nieobszywany. Elegancki tapicerki również, czyściutko. No, trzynasty rok traktora. Fotel pasażera, nic tu nie jest połamane, poniszczone. Traktor świeżo przyjechał.
Fendt dziewięć trzy dziewięć Vario Profi. To jest elegancki Fendzik sześćset sześćdziesiąt pięć trzydzieści cztery z przodu Alianse. Mamy tam siedemdziesiąt procent co najmniej. Ciążnik na przodzie tysiąc osiemset kilo oryginalny fendowski. Miękka ośka. W tylnych kołach po tonie mamy założone obciążniki oryginalne. I tylne opony siedemset dziesięć, siedemdziesiąt, czterdzieści dwa. Tu mamy tam, to są jak nowe te opony, widzicie sami. To jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent bieżnika. Jest pneumatyka, jest komplet zaczepów, jest górny automat przesuwny na szynie oraz jest dolny zaczep listwa. Tutaj w tą listwę też można kulę K osiemdziesiąt wpiąć, jak ktoś potrzebuje. Tego się wywala i się wpina kulę. Są cztery pary wyjść. Jest wyjście Power Beam, jest pneumatyka dwuobwodowa tutaj, jak widzicie. Tu jest wyjście Isobus, a tu są nawet dwa. Jest oryginalna śruba rzymska. Verfahrt Fendt Fürth. Na tablicy rejestracyjnej jest napisane. E H R na błotnikach, wałek, hydraulika. Traktor jest w oryginale niemalowany. Świeżo przyjechał od razu, od razu do, do sprzedaży. Polecam i zapraszam do nas na plac. Do oglądania zakupu mamy naprawdę duży, duży wybór ciągników i szybko się sprzedają, także warto przyjechać odwiedzić, bo bardzo ładne maszyny w dobrych cenach. Najlepsze ceny u nas. Dlatego się tyle tego sprzedaje. Pozdrawiam, zapraszam na plac i do usłyszenia.